Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić automatyczną farmę wełny. Podczas tego odcinka mogę brzmieć trochę inaczej, ponieważ jestem trochę chory, ale to mnie nie powstrzyma przed nagraniem tego odcinka, ponieważ muszę. Pomiędzy odcinkami trochę drzew sobie tutaj posadziłem dookoła tej wioski całej, więc teraz jest taka ogrodzona i jeżeli zlecę tutaj na dół, to w tych hopperach tutaj, tak naprawdę w tym hopperze tutaj mam wszystkie itemy, które potrzebuję do zrobienia tej farmy. Po pierwsze potrzebuję minimalnie 9 nożyczek, 8 trawy, 1 observer, 1 redstone dust, 7 szkła, 1 skrzynia, 1 hopper, 1 minecart z hopperem i 1 tor. Oraz potrzebujemy 1 dispenser, lecz zapomniałem go skraftować. Jeżeli dobrze pamiętacie, to tutaj coś z 30 odcinków temu zbudowałem zwykłą sobie tutaj farmę wełny, nie automatyczną, tylko zwykłą, klasyczną farmę wełny, lecz nigdy jej nie dokończyłem, więc w tym odcinku zautomatyzuję tutaj to wszystko oraz dokończę ten cały pokój. Ok, jak to wygląda? Po pierwsze wykopiemy sobie tutaj taką dziurkę 9 na 3 na 3, co ja mówię? I robimy sobie po prostu taki wzorek. Następnie bierzemy obserwer, kładziemy go w ten sposób tutaj, lecz musimy być na dole, ponieważ źle się położy. O tak, tutaj musi być ten czerwony dzyndzel. Więc teraz, jeżeli owca zje to trawę, to to aktywuje sygnał redstone'a, który przejdzie z tego obserwera przez blok tutaj do redstone'u tutaj, który będzie podłączony pod hopper, którego już zapomniałem. Ok, już skraftowałem ten dispenser, więc teraz połóżmy go tutaj. On patrzy się tutaj na ten blok tutaj, ponieważ tu będzie owca. Teraz, jak już postawiliśmy dispenser tutaj, to teraz musimy to obłożyć szkłem w ten sposób. I tak naprawdę, jak już załadujemy nożyce, to farma będzie całkowicie gotowa. Lecz musimy jeszcze zrobić gdzieś, gdzie będą te wszystkie itemy przechowywane, czyli magazynek taki. A to po prostu robimy przez wejście tutaj na dół i teraz w tym miejscu tutaj powinien być jeden blok, więc go szybko połóżmy i zamieńmy kilofy moje. Tak, nie, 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 źle tu zrobiłem. Po pierwsze, musimy skrzynię położyć tutaj, albo możecie gdzieś indziej. Ja na razie tutaj położę ją, ponieważ mam zbyt mało hopperów. Hopper tutaj, na hopper kładziemy tor i na tor kładziemy minecart z hopperem. W ten sposób i teraz, jeżeli wszystko dobrze zadziała, to powinno to mi znikać. Tak, pięknie znika i czy jest w skrzynce? Jest, więc wszystko dobrze działa. W takim razie teraz, jeżeli wezmę jakąś owcę, tu jest chyba jakaś jedyna owca, tak, weźmiemy ją tutaj, weźmy to, co ma wełnę i jakoś ją stąd wyprowadźmy. Pięknie, teraz musimy pójść do tej farmy tu i jakoś ją do niej wrzucić. Czy jakoś mi tu wejdzie? Tak, tak, nie. Weź mi tutaj wejdź do tego. O, udało mi się tutaj wejść i teraz, jeżeli zje trawę, to aktywuję redstone i jak widzieliście, wszystko zadziałało.
Aktywowało się tu redstone i teraz mamy tu wełnę oraz lasso, które mi spadło. Więc farma działa. Wiecie, jak ją teraz zbudować. Ja tu zniszczę te wszystkie bloki niepotrzebne i myślę, że zbuduję jeszcze kilka takich farm dla każdego tutaj koloru. Może nie na samym środku, jak to zbudowałem, lecz tutaj dookoła, wszędzie jakoś tutaj się to zrobi. Ponieważ ile jest kolorów w Minecrafcie? Chyba 16, tak? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak, 16 kolorów, więc jeszcze potrzebuję zrobić 15 takich pokoi. Więc w takim razie wiecie, jak zrobić tą farmę. Ja się tym szybko zajmę, a w międzyczasie możecie zostawić lajka, ponieważ lajki są fajne. Ja lubię lajki, a jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mój kanał, a ja szybko to zrobię i do was wrócę. Wszystko już zbudowałem, teraz potrzebuję jedynie napełnić te wszystkie dispensery tutaj oraz włożyć do środka owce. Tutaj wszystko jest wypełnione, to teraz zajmę się drugą stroną tutaj. Po środku pomyślałem, żeby było takie przejście, tu postawię jakieś drzwi, żeby tu był taki staff only area, gdzie tylko ja będę mógł być, a tutaj będzie wszystko ładnie wyglądało, a tam zostawimy tak jak jest, ponieważ nie chce mi się nic tam robić tak naprawdę. Lecz wezmę tutaj wszystko napełnię i za chwilę do was wrócę. A, i źle tutaj policzyłem i zamiast 16 kolorów to będziemy mieć tutaj 15, więc może zamienimy biały na inny i białego nie będziemy produkować, albo po prostu jakiś tam kolor nie będziemy produkować, ponieważ nie będę pewnie go nigdy używał. Coś pewnie takiego się zrobi, na przykład może magenta i pink, to jeden z tych się tylko wybierze, ponieważ to są podobne kolory, czy coś takiego, nie wiem, zastanowię się i za chwilę do was wrócę. Okej, pobawiłem się trochę formą tego pomieszczenia i pomyślałem, że zrobię właśnie coś takiego. To jest obramówka, ponieważ jeżeli mam tu drewno jakieś... Mam tu drewno, więc to jest obramówka i tu będzie drewno w ten sposób. Albo coś innego, jakiś inny blok. Nie wiem jaki jeszcze, ale zrobię dokładnie to samo po tej stronie. Wykopię sufit, a to tutaj pomyślałem, że zostawię oraz tu będą same białe owce, czy coś takiego. A tu mi wszystkie uciekły. Niestety. Nie wiem, czy to tu laguje, czy to przez to, że mam ekran 165 Hz i drugi z 60, ale wydaje mi się, jakby lagowało. Jeżeli laguje, to sorry. A tak naprawdę jeżeli laguje, to zostawcie lajka i napiszcie komentarz, że laguje. To jest też dobre. Ale okej, ja się zajmę tym trochę pokojem, wykopię tutaj to wszystko i wtedy do was wrócę, jak już to będzie gotowe. Pomyślałem, że użyję latarnie morskie właśnie do tego projektu, więc potrzebuję ich trochę zdobyć. Z tego powodu właśnie tutaj awczę na mojej farmie Guardianów. Jeżeli nie oglądaliście, jak ja tworzę ją i pokazałem, jak się tworzy farmę Guardianów, to możecie obejrzeć odcinek w karcie tutaj oraz ja idę sobie tu poawczyć z kilka godzin i za chwilę do was wrócę. Ok, mamy już tu kilka kolorów, resztę dodam potem, ale teraz chciałbym tutaj zrobić te schody i całą podłogę, więc podłoga będzie ze sprusu, ale tutaj chciałbym, żeby tak się pozmieniało z kamienia na sprus, więc jakoś tak byśmy zrobili, tak.
Tak, i tutaj już by powoli się zaczynało tak normalnie. O, coś w tym stylu. Tutaj jeszcze tak dodać. I tutaj by było już zwykłe. O, coś w tym stylu. Tutaj może jeszcze kolejno tutaj dodać. I myślę, że taka przemiana by była spoko. I teraz tu będę kontynuował ze zwykłym sprusem. Więc myślę, że to nie jest nic ciekawego. Więc w takim razie po prostu postawię tutaj to podłogę i za chwilę do was wrócę. Wpadłem na ciekawy pomysł, co jeżeli bym na przykład tutaj to ścianę wypełnił trapdorami zamiast po prostu deskami? Jakby to wyglądało, nie, tutaj by już źle wyglądało, ponieważ tu nic bym nie mógł położyć, ale no by spoko to wyglądało naprawdę, jeżeli by się udało, lecz niestety się nie udało. I po prostu to usunę, a zamiast tych trapdorów położymy nie sprusa, tylko Dark Oaka, ponieważ czemu by nie? Myślę, że w ten sposób, żeby to z tyłu tylko ładnie wyglądało, z przodu nie musi ładnie to wyglądać, tylko żeby to tu było. I jak to stąd wygląda teraz? No, myślę, że wygląda ok. Jakby tylko tego się pozbyć. Tu można by było położyć te trapdory lub dywany. Zastanawiam się teraz, może dywany lepiej by pasowały, ale tutaj jaki kolor? Brązowy by ładnie wyglądał. Albo położyć ten kolor, do którego jest podłączona ta farma? Nie, bo wtedy tu by było jakaś mieszanka, by musiała być pół na pół, a tego się nie da. Więc trapdory czy nic? Trapdory czy nic? Oto moje pytanie. Chyba trapdory położę, żeby tu nie było widać tylko tego. I myślę, że to spoko wygląda. Oraz sobie przemieściłem tutaj skrzynkę dalej, położyłem tylko jeden dodatkowy hopper. I tutaj mamy, o, skrzynka jakaś. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic i chyba pewnie tutaj też nic. Nie, nie będę sprawdzał reszty. Po prostu zrobię to, ściany też szybko zrobię. Zrobię jeszcze tutaj to wariację bloków, żeby to tak zanikało w kamień. Tutaj z tego Dark Oaka i wtedy zrobię tutaj też to jakoś, ale nie wiem jak. Jakby to wyglądało, jakbym na przykład miał takie coś i tutaj taki słup. No może to by nawet pasowało i to chyba zrobię, tylko z Dark Oaka zamiast ze Spruce'a. No myślę, że to nawet by było ok. I tutaj na przykład ten blok bym też mógł zamienić, zamiast szkła to bym mógł tu mieć Dark Oaka. I to chyba by pasowało i fajnie wyglądało. No chyba to zrobię. Oraz tu, gdzie są owce, po prostu postawię tak deski i myślę, że to będzie spoko wyglądało. Zobaczmy. Tam jeszcze nie ma żadnych owiec, że zostawię. I myślę, że no spoko. O, tutaj jeszcze postawię, ponieważ tu są drzwi. Więc tak i tak i tutaj też są drzwi, tak, że tutaj też to postawimy. I jak to wygląda? Myślę, że to wygląda spoko. Nawet można tak coś postawić. O, no, myślę, że tak spoko będzie wyglądało. I tutaj na przykład może lampę postawię jednak. No myślę, że lampa rozświetli tutaj teren, że jakoś lampę redstone'owa tu by pasowała, myślę. Nie morska, tylko redstone'owa, więc ja szybko zrobię jeszcze sufit z sprusu, więc tutaj zamienię to na sprusowe schody i myślę, że tak naprawdę farma już będzie gotowa. A i tutaj zobaczcie, zrobiłem po prostu taki fade z kamienia na Dark Oaka i tutaj po tej stronie też. I myślę, że to spoko wygląda. I tutaj ostatnia półpłytka i cały sufit jest gotowy. Zrobiłem tutaj już taką mało, nie wiem, jak to inaczej nazwać, nazywam to fade'em, ponieważ nie wiem, jak inaczej to po prostu nazwać, już to mówiłem, ale okej. Myślę, że cała farma jest tutaj gotowa. Czy coś muszę tu jeszcze zrobić? Muszę tutaj po prostu te dywany białe położyć, przefarbować cię na biało, jeszcze jedno tutaj owce znaleźć, inaczej cała automatyczna farma jest gotowa, to możemy zamknąć, żeby to ładnie wyglądało. To możemy zebrać już, ponieważ nie będziemy tego więcej potrzebowali. Cała farma jest gotowa. Oczywiście tutaj są te dziury, ponieważ jeszcze tu nie ma żadnych owiec. Jak już będą owce, to po prostu to zablokuję, ponieważ inaczej nie będę mógł tutaj tych owiec włożyć, ponieważ to będzie zablokowane całkowicie. O, myślałem, że to jest owca jakaś luzem, a to jest ta w tej zagrodzie. O, nie mówmy o tym lepiej, ale okej. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się w kolejnym. Cześć!